Ej Dania i Austria.
Tak Niemcy?
Łączymy się?
Dobra, chyba nie mamy opcji.
No i git. To teraz idę podbić Polskę.
Kurde Niemcy, co wam się stało?
Jajco, oddawaj Warszawę.
Jestem w NATO, USA ci wpierdoli.
Grubas nie ma jaj mnie wyjebać, stanowię 21% dochodów NATO.
Kurwa odjeb się.
W twoich snach.
Poddaję się, tylko się odjeb.
Dobra, ale jak będziesz atakować, to będziesz miał wpierdol. Ej Czechy i Słowacja. Przyłączacie się do mnie?
No dobra.
No i fajnie. Ej wy dwaj, dołączcie do mnie.
No dobra, tylko nas nie atakuj.
Zajebiście łatwo idzie to powiększanie się. Bośnia. Dołącz do mnie.
Nie, wypierdalaj.
Aha, więc to tak. Teraz ci wpierdolę porządnie.
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz, dawaj.
Łatwo poszło. Węgry, pora na was.
Nie, proszę nie.
Mówiłeś coś?
Kurwa, ale się coś wewnątrz mnie odpierdala.
Wróciłem. Zaraz, gdzie jest Polska?
Tu jestem.
Kim ty jesteś? Gdzie jest Białoruś?
Niemiecki chuju, oddaj Polsce tereny.
Zrobię to za drobną opłatą.
Proszę cię Białoruś, nie warto.
Cicho Polska, ile chcesz, Niemiec?
Daj mi 2 miliardy euro i 500 tysięcy wojska.
Ty chciwy chuju, skąd mam to wytrzasnąć?
Z dupy wyjmij, jak nie masz to nic z układu. A teraz jeśli pozwolisz, idę na blitzkrieg z Francją. Hej Francja.
Kurwa za co?
Spierdalaj z mojej ziemi. Ale debil z ciebie.
Dobra, poddaję się, proszę odjeb się.
Sypnij groszem i dam ci spokój. Dawaj 200 milionów euro.
Masz i spadaj. Teraz stąd idź.
Dobra, na razie. Hej Polska.
Co chcesz, wow. Jest. Udało się odrodzić.
Wow, nowy sąsiad.
Kur.
Ej, a co to ma być? Dzięki Francja.
Nie ma sprawy. Ej Gruzja i Kazachstan, łączymy się?
Nie.
Tak.
Mam to w dupie, a teraz lecę zapierdolić Ukrainę.
Kurwa za co?
Zamknij się, zmazuję cię z mapy Europy.
Nie dam za wygraną.
Musiałeś się sprzeciwić.
Dobra, poddaję się, proszę odjeb się.
Masz, odjebałem się, wasza kolej Bałkany, łatwiutko.
Witajcie Włochy.
Cześć Niemcy.
Chcesz do mnie dołączyć?
Nie dzięki.
A co jak cię rozjebie?
Chcesz sobie radzić z powstaniami?
Kurwa dobry jest. Ej Polska, ten pan tu nie chce się do mnie przyłączyć.
Już idę. Włochy, czemu się nie dołączycie? Możecie mieć taką fajną flagę.
Nie wiem, Polska. Chcę zachować niepodległość.
Czy ja ci wyglądam na podległego?
Masz granicę dwa razy mniejszą niż zwykle i masz na fladze symbole czwartej Rzeszy.
Dołączasz czy kurwa nie?
Nie.
Niemcy, dzielimy między siebie makaroniarza. Łatwiutko.
Wow, ja żyję, zaraz czemu mam symbole czwartej Rzeszy na fladze?
Białoruś, jak my dawno się nie widzieliśmy. Zaraz, czemu masz tą flagę?
Bo tak, gdzie Ukraina?
Już dawno podbita, chcesz do niej dołączyć?
Gówno zrobisz, mam sojusz z Polską i Niemcami. Dobra, zwołałem was tutaj, aby poprosić o sojusz militarny. Rosja ostatnio się intensywnie umacnia i najpewniej szykuje inwazję.
Białoruś, jesteśmy przyjaciółmi, więc chętnie podpiszę.
Ja też podpiszę, bo mam drobny problem z Rosją.
I ty myślisz, że Niemcy mi dadzą radę? W 1945 myśleli tak samo.
Mają lepsze uzbrojenie od ciebie, lepiej wytrenowanych żołnierzy i rozgromili większość europejskich państw, czym ty im dorównujesz, Niemcy, Polska teraz.
A wiecie co? Rozmyśliłem się z atakiem.
No i dobrze.
Nareszcie. Niepodległość. Hej Litwa, łączymy się jak za dawnych lat.
W porządku, jak walczyć to razem, teraz czas na odwet za rozbiory. Kurwa, co to za gówno, co mnie zaatakowało, to jest odwet za 1795.
Kurwa, co to za gówno, co mnie zaatakowało? A może chcesz powtórkę?
I tak nam trzeba trochę terenu.
Polska, a czemu się zbuntowałaś? Masz już państwo przy Niemczech.
Ale to nie jest wolne państwo, nawet jego autonomia jest w większości kontrolowana przez Niemców.
A czemu nas zaatakowałaś? Nie dość, że to był bunt na terenach moich i rosyjskich, to jeszcze nas atakujesz.
Poddaję się, nie atakujcie mnie, proszę.
Hej Brytania.
No.
Moglibyśmy podpisać sojusz tak jak kiedyś? Jak widzisz, mam mniejsze granice i mój okres pokoju się kończy.
A wiesz. Dobra.
Dzięki, w grupie raźniej.
Te Francja, twój okres pokoju się skończył, z tym twoje życie.
Tylko mnie dotknij, ja cię rozbiję na Danię, Niemcy i Austrię.
Już ty mnie groź, pokazałeś już, jaki waleczny z ciebie kraj ostatnio. Ale tchórze z was, atakujecie razem, bo sami boicie się walczyć.
Mówi ten, co ma dwie kukły. Ej Rzesza, potrzebujesz wojska?
Dawajcie.
Dobra, poddajemy się.
No i ot jacy jesteście mocni i odważni. W każdym razie ja żądam więcej terenów.
A bierz je uzurpato jeden ty.
Wielkie dzięki, mogę teraz o sobie myśleć jako potęga.
Czarnogóra, mój przyjacielu, chciałbym ci zadać pytanie. O kurde, on serio śpi. Czarnogóra, wstawaj, nie udawaj umarłego. Noż Jezu, czemu mnie do tego zmuszasz? Hej Kosowo, wiem, że nie jesteśmy na najlepszych stosunkach, ale mógłbyś obudzić Czarnogórę? Mam dla niego ważną propozycję.
Dobra, spróbuję. Ej Czarnogóra, pobudka. Nigergóra, wstawaj mi tu. Pora na ten plan.
A Serbia pomocy.
Kosowo, co to ma znaczyć?
Co się wściekasz? Masz, obudziłem ci Czarnogórę.
W sumie racja, dzięki. Czarnogóra, chcesz może podpisać ze mną Unię? Chcę odrodzić Jugosławię i od tego ją chcę zacząć.
Niech będzie, byle żebym miała spokój.
Hura, udało się wrócić, teraz kogo tu podbić? Hej Niemcy, możemy podpisać pakt o nieagresji? Właśnie wróciłem i nie chcę jak na razie wojny.
Niech będzie, ale jak podpiszesz sojusz z Rosją, to ci najebie.
To niech trwa 2 lata.
Nok.
Hej Macedonia, chcesz się dołączyć do mnie?
Czemu jesteś Jugosławią?
Mam ci wypowiedzieć wojnę, o ty śmieciu, co już ryczysz? Sama mnie zaatakowałaś, masz ostatnie słowa?
Tak, przepraszam was Bałkany, już jest po mnie i wiem, że się na nich zaraz rzucisz.
Bystra jesteś Macedonio, ale weź, prawie smutno mi się zrobiło.
Ach, piękny dzień dzisiaj, chwileczkę, gdzie Macedonia Północna, Jugosławia? Gdzie jest Macedonia, Czarnogóra i Serbia?
Kurwa, ale mnie wystraszyłaś Albania, jestem ich połączeniem, a Macedonię podbiłem, ci ty na to, żeby podpisać ze mną Unię?
Dobra, byleby być bezpiecznym.
Teraz to jestem spory, niedługo najadę Grecję.
USA Zobacz, co się dzieje w Europie.
Co chcesz Kanada? Dobra, niech to nie będzie stratą czasu. O cholera jasna, co to są za państwa?
Hej Ameryko Północno, co ty tu robisz?
Kim wy jesteście? Są naszą zgubą. Mamy się obawiać?
Nie, w ogóle tu nie musicie przychodzić.
A ty kim jesteś, ten z czarno-niebieską flagą?
Mówcie mi Otonia, jestem tu najmocniejszym państwem.
Wiesz co Kanada? Chyba czas na nas.
Racja, chodźmy stąd.
Niemcy są słabe, nie mają szans moją potęgą.
Co ty kurwo o mnie powiedziałaś? Wojnę ci wypowiadam.
Haha, zaraz cię nie będzie nawet na mapie. Wow, szybko tracę prowincję, Portugalia pomóż.
Dobra, ale jeden warunek, podbite tereny zostawiam dla siebie.
Właśnie popełniliście ogromny błąd. No i kto nie ma szans kim, co?
Kurde, mocno się ta Jugosławia umacnia na mojej granicy, mam złe przeczucia. Ej Bułgaria, podpiszemy traktat o pomocy w wypadku jugosławskiej agresji? Raczej nie chcemy być podbici przez komunistów.
Okej.
To teraz czekać, czy zaatakuje, czy nie.
Wiesz co Grecja, późno się robi, najpewniej czeka na noc?
Witajcie, Grecja, albo się do mnie dołączysz po dobroci, albo inaczej porozmawiamy.
Wypierdalaj, jestem przeciwko komunizmowi, jak do ciebie dołączę to po moim trupie.
Nie zamierzam się z tobą kłócić, życzę miłej zimy.
Chwila, czy on powiedział zimy? O kurwa, ale chłód.
Sadysta. Zamarzniemy na śmierć.
No i bum, mam łatwe tereny.